Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku z Clive Barker Jericho. Ostatnio totalnie mi nie poszło, rozwaliły mnie na łopatki te bunkry.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen.
Dobrze, pomodliłeś się, daj mi teraz mówić. No i wydaje mi się, że nie poszło mi najlepiej, ponieważ troszeczkę źle to rozgryzłem, bo nie wystarczy tylko wysadzić tych bunkry, te bunkry, ale też tutaj co za jakiś czas przyjdą przeciwnicy, więc jak najszybciej wysadzę ten pierwszy bunkier. I teraz muszę się schować. Dobra. I zaraz przyjdą przeciwnicy, więc będę musiał uważać troszeczkę na nich. E, tych swoich wycofałem. To jest teraz bardzo ważne, mi się wydaje, żeby oni nie ginęli tu po środku, nie biegali za mną. Ojku, dobra, jest przeciwnik. Już widzę. Tam jest przeciwnik, muszę go rozwalić najpierw. A moi strzelają? Nie bardzo. Nie, tutaj nie. O, jest właśnie. Rzucę mu granat. Ojku, jaki tam ma mały zasięg. Udało się.
Incoming fire, sir!
O, jest kolejny. No, niedobrze. Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Feeding time!
Dobra, moi ich rozwalają. Tam jest kolejny przeciwnik. Postaram się ich powoli wykończyć.
Oh my God, Frank!
Okej, kolejny nie żyje ode mnie.
Fucker!
Nie wiem, czy oni będą, nie będą tutaj wchodzić.
Pronto!
Mam nadzieję, że to nie będą w nieskończoność. Dobra, biegnę.
Go to hell!
Delgado needs attention!
Okej, chyba się udało.
To hell!
Kolejna gryma.
Get down!
Wy się tam wskrzesicie? Wy się wskrzesicie, dobra.
Delgado is incapacitated, sir! Damn it!
Nie żyje. O Boże, tak się respią tutaj? Niedobrze, niedobrze. Wstawajcie.
I was just resting. Thanks. I guess this means I owe you.
O, dobra, dobra. Leży.
I hope.
I tam jest kolejny. Dobra, to muszę się teraz przedostać, nie ma sensu. Takie strzelanie, bo oni się ciągle będą respić, ale pojedynczo musiałem to zrobić.
Hey, Numbers! Frag those fucking pillboxes already!
Okej, i udało się. O kurcze. Niedobrze. Przeżył? O, co jest?
Welcome to the path of souls. You will
Boże, to jakiś Niemiec. O kurde, zabił mnie. To chyba nie tak miało być. Dobra, muszę tutaj coś klikać. No to jeszcze raz, ale po bunkrach, na szczęście. Idealny akcent. O nie, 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 chyba źle zrobiłem. Udusił mnie. Kurde, sorry, znowu początek. Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz. Powoli, mam troszeczkę czasu na klikanie. Aleś ty paskudny. Dobra, po nim. Udało się jej. Właściwie jej, czemu ja mówię jemu? To jest ona. Dobra. Wow. Ale się wystraszyłem.
Your magic inferior. Embrace me as your mistress, or your souls will pave the way for our glorious army.
To jest jakaś wiedźma.
I don't think so.
How are these assholes still alive? That was like, what, seventy years ago?
sixty-five.
What about the previous squad? How did they close the breach?
We don't know. They never came back out.
Well, that's just fucking beautiful. Maybe they left us a note.
Delgado, holster your goddamn weapon.
Frank, what's wrong with you?
I didn't sign up for no fucking suicide mission.
If you're gonna point that at me, you better use it.
oh, Ah! Kurde.
Oh, fuck.
Frank, stop it!
What the hell is wrong with you, man?
Paul!
Delgado, stand down! Abby, constrict him.
Sir, do you think you can resurrect him?
One way to find out. Everybody stand back.
Kurczę. Podejdź do niego i spacja.
How long was I out? Jones, I want you to place this man under arrest.
Don't do it, Jones! He's lying! What else isn't he telling us?
Delgado, you accidentally discharged your weapon.
That was no accident.
Right, Delgado?
Sure. An accident.
This isn't over.
You should have let them kill one another. It would have saved me the trouble.
Over there!
To jest jakaś wiedźma.
You are outmatched. Relinquish your souls to me, Or you will suffer eternal torture.
Jak to otoczeni?
I think she wants us to surrender.
Pues, at least she's kept her sense of humor.
Lichthammer, I am Father Paul Rawlins of the United States Army Chaplain Corps. The war is over. The fatherland has fallen. Let us pass, and we will do what we can to release you and your men from this purgatory.
Czyli to są niemieccy żołnierze. Okej.
Dare to address me? I will tear your marrow from you and feed it to your victuals.
<laughs> Jaka groźba.
Lichthammer was a powerful psychic in her own right. There's no telling what she's capable of now that she's been assimilated by the Firstborn.
O kurczę. Dobra. Ciągle się mylę. Co jest? O co chodzi? Myślałem, że ten do mnie strzela. Ona jest tutaj. A, gdzie ona? Myślę, kto tak skacze, a to ona.
Jonesy, you okay?
Okej, podniosę cię.
Where am I? Oh, yeah.
I gdzie ty jesteś? Tam. Czemu nie mogę w ciebie strzelać? Przyzwałaś kolegów, to ja rzucam prot... Dobra. Co jest, co jest, co jest, co jest?
Ammunition inbound, sir.
No. No, tylko czy ja mam do niej strzelać? Nie, do nich.
Jesus Christ on a crutch.
To się, kurczę, pokłócili troszeczkę. Chyba że to ona tak na niego wpłynęła, że on strzelił. Z jednej strony rozumiem. Nie pisali się na misję samobójczą. Nie wierzą w swoje możliwości. Nie wiadomo, czy ksiądz o wszystkim mówi, ale no... Strzelić do jednego ze swoich?
That was lucky.
Dobra, kurde, co ja mam zrobić? Czy ja ją w ten sposób rozwalę? Czy możemy uciec? Nie.
Black is down, sir.
Może mam się w kogoś zmienić? Nie wiem właśnie. No to wstawaj, Black. Gdzie? O, tu. No, wybuchnij. Żyj, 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 żyj. Gdzie ona jest? Kurde, ile ja mam strzelać do niej? Nie ma jakiejś metody? O, jest.
We're going to need more ammo, Cole!
What is that?
What is what? Ona? Koniec. Udało się chyba.
I don't know who those guys are, but they have my thanks. Ross, if you need to jump into me, you have my blessing.
Dobra, możemy wejść teraz w niego, tak? Rawlings. Okej. Skonfigurować pistolety.
They got Jones!
Wybuchowe, fragmentacyjne. Dobra, niech będą fragmentacyjne.
I guess beer's on me.
Na razie.
May the Lord's mercy descend upon you.
Widmowe leczenie. Okej, zapis mamy. Czarna Straż. Po odkryciu niemieckich planów wobec Alcali, brytyjskie Biuro Inicjatyw Strategicznych wysłało tam Czarną Straż, ściśle tajny oddział komandosów, który miał zabić Hannę Lichthammer, dowódcę wojsk niemieckich i osobę o zdolnościach parapsychicznych. Mm, dobra, co my tutaj mamy? Czemu ja steruję tą? Ja nie chcę tą sterować. Niech będzie Rawlings. Rawlings, dobra. I lecimy. Nie tutaj. Gdzie mam iść? W tym kierunku, dobra. Bardzo chętnie. Tutaj.
Free to engage, sir.
O! Wow, wow, dużo ich. Stójcie tu. Nie idźcie. Nie żyje. Kolejny.
Piece of cake!
Kolejny. E, może wybuchowe wezmę. No właśnie.
Stay dead!
Mhm. Te wybuchowe będą znacznie lepsze.
Incoming fire, sir!
Mhm. Wybuchowymi. Do takich przeciwników fajnie się strzela.
That's a kill!
I've got something for you.
Nie chcę swoich wysadzić.
Check your fire, bitch!
Ale dobra, pomogła. On był twardy, to wytrzymał. I kolejni.
Stay dead! That'll do.
Dobra, punkt kontrolny osiągnięty. Fajnie wyszło. A może teraz zmienię na standardowe.
Hostiles neutralized.
Hmm. Sporo ich tu było. Już coraz ciężej jest, ale naprawdę gra ma niesamowity klimat. Podoba mi się strasznie. Nie ma tu wybuchających beczek. Dobra, zapalmy światełko. Co my tutaj mamy? Wow!
I am never gonna get all the sand out of this thing.
Mamy miotacz ognia. Drugi.
Thanks, Simone.
Dobra. A w Delgado. Hmm, dobra, jestem w Delgado.
Threat eliminated.
Tarczę ognia. Dobra, czyli mam iść z tą tarczą, tak? No to idę z tarczą. Tylko czy idę w dobrym kierunku? Idę w dobrym kierunku.
Here it comes!
Nie wiem, o co chodzi, po co miałem z tą tarczą iść? Chyba przez to zginąłem nawet. Hmm, tutaj.
Fire in the hole! Abby's down!
Tu. Jeszcze tutaj. No. Dobra, nie żyję. Wstawaj.
Rawlings is down!
Dobra, zniszczymy tego. Nie żyje. I ten z tym miotaczem nie może podejść bliżej. Kurczę. Wszyscy? Wszystkim ich spalił. Może jednak tym tym muszę... Nie wiem, tym Delgado. Mm, jest ciężko. Wczytajmy. E, tak. Okej. Teraz mi tą proponują. No i to może być dobre. Żeby strzelać tutaj.
Father Rawlings is seriously wounded!
To po coś tam wybiegł, aż tam. Podniosę cię.
Rawlings is down! Rawlings is down!
Okej, po tobie. Znowu wstawaj.
Mhm.
Feeding time.
Po tobie. Fajnie się nią gra. Muszę przyznać, że tylko oj, właśnie.
Target neutralized!
Ten ojczulek często ginie.
Jesus, Rawlings!
Nie żyje. Coś jeszcze?
Fragging!
Dobra.
That's a handy trick.
Okej, ja chyba nią sobie trochę pochodzę. Hmm, tutaj teraz.
Holy Mary, Mother of God!
Latareczka. Coś cię takiego tutaj. Hmm? O co chodzi? No, powiedz. Nie bój się. Lecimy dalej.
Look who's back.
I think it wants us to follow again.
Okej.
Yeah, I bet he does.
Dostał. Udało mi się w, w takiej ostatniej chwili. To jest to dziecko. Tak? Dobra, podejdę do niego.
Too bad! Fire's still hungry.
Dobra, tutaj. Gdzie teraz? Tam jesteś gdzieś? Nie wiem, czy to dziecko mnie prowadzi do rozwiązania tej zagadki, czy w pułapkę.
I want the seer. The one you call Jones.
Co?
Hey, Ross, can you hear me? If you need my astral projection, I'll let you drive for a while. Just make sure I get my body back in the same condition I left it.
A, mam się wcielić w Jonesa, tak? Dobra. Który to Jones? Ten. Ku skoczyć do dziecka. W ten sposób. O proszę.
Then we move forward. Let's just make sure we keep our eyes open.
Taką telekinezę masz. No dobra, lecimy. Coś mi tu wyskoczy. Coś mi tu wyskoczy. Wow.
Who are you? Identify yourselves.
Człowiek. Zasadzka. Czarna Straż zamierza zapieczętować przejście otwarte przez Hannę Lichthammer i jej ludzi. Aby ją pokonać, potrzebują wsparcia oddziału Jericho. No dobra. To im pomożemy. Czyli nie zginęli wszyscy.
Co ty robisz?
I think they're clean, Nige.
A.
You sure? The big man there was setting things on fire.
Don't fucking touch me.
Well now, who's been making pacts with fire demons? Nasty business, that. You're as mad as I am. Let 'em go, Nige. I think they're safe.
No hard feelings, chum.
Dobra.
I'm Major Patrick Buckland of the Black Watch, Office of Strategic Services, and this is Corporal Nigel Barnden.
Apologies for the reception, but it's been a long time since we've seen new faces in here.
Pat Buckland. The same Pat Buckland that served alongside Aleister Crowley in the O S S? You knew my father, Gideon Rawlings. We're with Jericho, same as you.
Bloody hell. Then the breach is open again?
sixty-five years.
That all? Thank heavens we didn't have to wait as long as the last lot, eh?
The last.
You all might want to sit down for this.
Nothing makes much sense here in the Pyxis. None of the normal rules apply. Death, hunger, day, night. If you die, the flies take you, and when you return, well, you may look human, but you belong to the Firstborn. You know about the Firstborn, right? God creates this thing, discovers it's too bloody powerful, and decides to wipe it off the face of the earth. But he can't kill it, so he creates the Pyxis, this box, if you like. It's like a little slice of reality was carved out as a toy box, and we're the toys. It doesn't go away, mind you. It just sits, and it waits for some poor disillusioned bastard to set it free. But this time, it grows larger, and when mankind manages to shut it away again, it takes a little piece of our world back to its prison. And of course it waits, and it grows stronger, so the next time it gets out...
It takes more of our world back with it.
And each time, seven poor bastards blessed with a conjuring are sent into the breach to strike at its heart and send it away.
Until the next time, that is.
What was that?
Unwanted guests.
We'll have to continue our story some other time.
Okej, czyli to jest ta puszka. No to będzie jadka. Dobra.
And follow me.
Czyli co, musimy tam iść. Okej. Nie żyje.
If you do that, you'll only wake up again. Except you won't be you anymore. You'll be whatever the Firstborn decides will serve you best.
Mm, kolejni. Ci z miotaczami są
Spawn would escape, and within a matter of weeks, or even days, it would encompass the rest of the mortal world. And then the world we left behind, and everyone in it that we loved, would be like, well, this.
Kurczę, czyli można się zastanawiać, jak długo
There's one!
ci wybrani mogą zamykać te przejścia. W końcu to przejście będzie aż tak duże, że to zamknięcie nic nie da. Więc no, nawet jeśli teraz się uda, no to co jak znowu ktoś to otworzy? Taka robota. No a co, bronić się trzeba, nikt nie chce umierać. Wstawaj, wstawaj, księżulku, i wskrzeszaj resztę. Z tej strony też? Też. Wstawaj.
Shit. Not again.
I ty też wstawaj.
Thanks.
Dobry jest ten, naprawdę, ten Jones. Ale czekaj, Jones to nie był ten, który umarł?
How many is that?
Ja już nie wiem, nie pamiętam ich, jak się nazywali właśnie i to jest problem.
Rawlings is down!
Wydawało mi się, że John to był... Jones to był ten, który zginął w starciu z tym latającym całym, co otworzył to przejście.
Thanks.
Jones is down!
Cole, niech będzie Cole. Ona też była dobra. Tylko, o właśnie.
Beer's on me.
Masz.
You need to have your eyes checked, man.
How many is that?
Mm, Jones.
More ammo, cool.
That's gonna be sore for a while.
Tym mi się fajnie gra. Jednak shotgun i karabin.
Get up! I'm not done with you yet.
Okej, lecimy dalej. Shotgun i karabin klasycznie. To mi też wygląda, jakby mieli stąd u nas lecieć. Ale chyba nie. A jednak.
Look lively, chaps!
To są te z tymi bomblami. Okej. Czyli miałem rację.
Watch where you're pointing that thing.
Mhm. Kurczę, ale ogień. Sporo nas tu. Siła ognia jest niezła. W czwórkę mogłoby być gorzej. No. Co jest? Wow.
You're all right, Cole.
To let that happen again.
Jones. Wszyscy? Wszyscy. Lecimy dalej. Ale tu nic nie ma. A nie, jest, dobra.
Hate to say it, but I think we're in trouble.
Znowu?
They built the gateway to the next level of the Pyxis directly over the temple ruins. We need to get your team as close as we can. Jerry thinks he's gone and got one over on us. Little does he know that we had Private Tuck rig the whole bloody place to explode should they ever overrun us. Ready to give him a bollocking, Tuck? You know what I think? I think we're in hell.
Dobra. <laughs> Czyli to są żołnierze. Z nie, nie, nie lubią się z Niemcami? To dobrze. Co jest?
There's one!
Gdzie?
They got Tuck! Damn! We need to trigger that detonator.
Jericho, suppressing fire. Abby, think you could do anything about the detonator?
Target spotted.
A w kogo mam się zmienić?
Got something for you.
Black.
He's down, sir!
Widmowa kula w detonator. Dobra. Okej. Fajne. Jeszcze raz mogę tą kulę wypuścić?
What? That's all of them?
Czyli tak się lata kulą. Okej. Czy ona w prawym... Aha, z prawej strony ona się respi, dobra. E, wróćmy w takim razie do Jonesa. Czy mam tak? Jones, Cole, Delgado. Cole to jest ta dziewczyna z shotgunem, Jones też ma shotgun, Delgado ten wielki, Rawlings to jest ksiądz, Church z mieczem i Black z tym. Z, e, ze snajperką właśnie, dobra. To bierzemy Jonesa. No i Jones to był chyba ten ich szef cały. Właśnie nie wiem, jak to jest. Jakby wrócił. Przeoczyłem to? Że go wskrzesili, czy co? Dobra, lecimy tutaj. Mamy chłopaków. Dobrze. I to już by był na koniec w tym odcinku, moi drodzy. Widzimy się w kolejnym. Mi się gra spodobała, więc do zobaczenia.